Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku Punkt Widzenia, czyli rozmowy o biznesie. Przy mikrofonie Michał Wilczyński.
I Olga Wilczyńska, a dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, że biznes to nie jest przypadek, ani głupie szczęście czy zezowate szczęście, tylko konsekwentna praca i realizacja celów i jakichś założeń, które gdzieś tam każdemu przyświecają na początku właśnie działalności.
Dokładnie tak. Często słyszymy od naszych klientów generalnie właśnie takie stwierdzenie typu udało mi się stworzyć biznes, trafiłem na dobry moment, miałem szczęście. Uważam, że to są dosyć złe sformułowania, które bardzo mocno krzywdzą tak naprawdę tych przedsiębiorców.
Tak, ja zauważyłam, że zresztą ty chyba masz trochę taką alergię na to, jak ktoś mówi, udało mi się, zrobiłem to, udało mi się pozyskać nowego klienta, udało mi się wygenerować sprzedaż i ja się przyznaję bez bicia, ja bardzo długo też tak mówiłam, że wow, ale udało mi się zrobić kampanię sprzedażową, wow, udało mi się sprzedać na, nie wiem, 350 e-booków, o, udało mi się. I zawsze powtarzasz mi jedno słowo. Nie udało ci się, tylko zrobiłaś to.
Może nie tyle alergię, co tak naprawdę, wiesz, w momencie, kiedy faktycznie mówisz udało mi się, to zabierasz sobie tę taką sprawczość, którą tak naprawdę tworzysz przy budowaniu firmy. I w momencie, kiedy zaczynasz coś planować, wdrażasz to coś i potem poprawiasz, znowu wdrażasz i później na sam koniec mówisz udało mi się, to wiesz, to nie stało się, bo to zaplanowałaś w twojej głowie. To mnie bardzo denerwuje, że przedsiębiorcy po prostu pomimo tego, że są przygotowani, działają, poprawiają, analizują, to na sam koniec mówią, a wiesz, to chyba szczęście.
Mhm.
Wiesz, o co mi chodzi? To można by było podać przykład też takiego dziecka, które przygotowuje się do egzaminu, uczy się, poświęca na to czas, chodzi na korepetycje, ćwiczy, trenuje, rozwiązuje zadania, a na koniec pisze test, idzie do mamy i mówi, wiesz co, udało mi się dostać piątkę.
No, a to ciężka praca. I to potem przez całe życie gdzieś tam się za nami ciągnie. Ja myślę, że też w dużej mierze wielu początkujących przedsiębiorców, czy też osób, które gdzieś na przykład zaczynają, czy to w social mediach, są narażone właśnie na takie sformułowania, że komuś się coś udało, dlatego że bardzo często widzą końcowy efekt wielu lat pracy i wyrzeczeń bardzo często. Przecież my też w swojej karierze zaliczyliśmy pracę po 20, praktycznie 4 <laughs> godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, no trochę przesadzam, ale dosłownie to było po 13-14 godzin, czasami włącznie z weekendami. Pracowało się przecież w jadalni. Nasz stół jadalniany to było nasze takie dodatkowe biuro w naszym domu i stwierdziłam, że Boże, jak tak można, mamy kuchnię, mamy jadalnię, mamy salon, każdy je po kątach, zamiast wspólnie w domu przy jadalnianym stole. Tam po prostu zawsze leżały papiery, zawsze leżały laptopy. I to była ciężka praca. I teraz jak ktoś może powiedzieć, o, udało Wam się zbudować ogólnopolskie firmy, udało Wam się wypuścić magazyny, udało. Nie. To jest konsekwencja realizacji pewnych rzeczy, pracy nad czymś, ale też jakby ciągłe doszklanie się, bo to nie jest tak, że my jesteśmy teraz w tym samym poziomie swojego rozwoju intelektualnego, marketingowego, sprzedażowego, etc., jak w 2008 roku, kiedy zaczynaliśmy swój pierwszy biznes w Polsce. I myślę, że no niestety bardzo dużo osób myśli, że to jest dużo szczęścia. Ale prawda jest taka, że niektórzy czasami mają szczęście, ale to tak jak wygrać w lotka, 1 na milion, tak?
Tak, czasami po prostu szczęście w biznesie też pomaga i generalnie w momencie, kiedy połączymy te dwa elementy typu zaplanowane działania, czyli nie odbieramy sobie sprawczości, nie mówimy udało mi się, w momencie, kiedy faktycznie, wiesz, ja planowałem, robiłem cykl PDCA, czyli plan, do, check, act, tak? Planuj, sprawdzaj, poprawiaj, działaj, nie? I tydzień do tygodnia analizowałem sobie te moje działania z moim zespołem i po prostu, wiesz, działaliśmy, poprawialiśmy i w pewnym momencie trafia się jakieś tam szczęście małe, że to trafia na bardzo mocno podatny grunt, nie? I idzie dalej. Albo ktoś cię dostrzeże i udostępni twoje treści, tak? No, tylko znowu, czy to było szczęście, czy faktycznie to było, wiesz, czy to była ciężka praca, zaplanowane działania, rozszerzanie swoich kontaktów, swojej bazy znajomości, tak? Współpraca, ci ludzie zobaczyli, że faktycznie masz wiedzę i tak dalej, i tak dalej. Czy tam był faktycznie element szczęścia?
No bo teraz gdybyśmy wyszli z założenia, że stawiamy na to, że mamy takie spostrzeżenie, że myślimy, że o, udało mi się, to co w przypadku, kiedy przychodzi kryzys? Jeżeli miałam szczęście cały czas, przyszedł kryzys, co to oznacza? To teraz muszę poczekać, żebym znowu miała szczęście, muszę poczekać, żeby minął kryzys, muszę zaczekać, aż będą lepsze czasy, muszę zaczekać, aż zmienią się trendy, nie wiem, zakupowe w społeczeństwie, a może zmieni się gospodarka. No nie, raczej uważam, że powinniśmy właśnie wychodzić z założenia, że to, co robię, robię w sposób założony, celowy, że rozwijam się w tym kierunku, realizuję swoje cele, bo w momencie, kiedy przyjdzie kryzys, to ja nie będę czekać na szczęście, tylko zacznę działać zapobiegawczo albo zacznę wdrażać rzeczy. O, i wiesz, co mi się przypomniało? Pamiętasz, jak zaczęła się pandemia koronawirusa?
Mhm.
Poszło informację, że będzie lockdown 2 tygodnie, 14 dni. Tak było. Ja nigdy w ogóle zresztą nie zapomnę, jak minister Czarnek w telewizji powiedział, że on oddaje decyzyjność na przykład w kontekście zamykania szkół na ręce dyrektorów, bo to oni będą odpowiedzialni za zdrowie uczniów i kadry. No i to było po prostu wiadome, że w 100% <laughs> wszyscy się zamkną, bo nikt nie będzie brał odpowiedzialności, bo pamiętam wtedy kupę pieniędzy leżało u nas na podłodze, że tak mogę powiedzieć, i też gdzieś tam troszeczkę popłynęliśmy finansowo, no ale pozbieraliśmy się szybko. I wtedy pamiętam, ty mówisz do mnie, dobra, nie ma co tutaj płakać nad rozlanym mlekiem, ciśniemy dalej, trzeba się zacząć przekształcać, przebranżawiać. I faktycznie my wtedy też skoczyliśmy z konkursem do online'u, ale też zrobiliśmy bardzo ważną rzecz, z której niestety nie każdy skorzystał, bo bardzo dużo osób mówiło, To jest 14 dni, odpocznę sobie. Jaki przedsiębiorca, który widzi, że coś się dzieje, na coś, czego nie ma absolutnie wpływu, jest to poza kręgiem jego jakiej w ogóle decyzyjności, czegokolwiek, mówi zaczekam, zaciągam hamulec ręczny i czekam, zobaczę, co się odjebie. Nie? Jakby w ogóle dla mnie to jest kosmos. I pamiętam, że wtedy na prędce nagraliśmy taki kurs, szczególnie dla branży edukacyjnej, przenieść się do online'u. Ci przedsiębiorcy, którzy z tego skorzystali, do dzisiaj są
Mało tego, ci przedsiębiorcy bardzo mocno się rozwinęli, bo tak naprawdę wzięli znowu, wiesz, sprawy w swoje ręce i w momencie, kiedy przyszedł kryzys, a oni już byli w jakiś sposób przygotowani, a nawet jak nie, to skorzystali szybko z kursu, który był, by the way, bardzo krótki, ale rzeczowy.
bardzo. I był za darmo.
Czyli tak, i był za darmo. Skorzystało z tego chyba 3 albo 4 tysiące osób, z tego co pamiętam, ale faktycznie to pomogło im na tyle, że nie mieli najmniejszego problemu z tym, żeby zacząć przenosić swoje biznesy do online'u.
Już nie pamiętam.
I te osoby, które się przeniosły, pozyskały klientów osób, które się nie przeniosły, bo postanowiły czekać. To raz, bo to tak zadziałało. A dwa, miały możliwość nieprzerwanego funkcjonowania. I to było w ogóle rewelacyjne. Nie musiały zwalniać na przykład swoich pracowników, bo miały dla nich utrzymanie. To jest coś, co jest bardzo, bardzo ważne w biznesie, żeby nie czekać, nie mówić, no miałem pecha. Jak prowadzisz biznes, to robisz to po to, żeby być przygotowanym na jakieś takie właśnie sytuacje kryzysowe, bo one prędzej czy później nadejdą. Jak, wiesz, niewielu początkujących, zwłaszcza przedsiębiorców, jest tego świadoma, bo coś, wiesz, gdzieś jeszcze brakuje jakiejś wiedzy, ale biznes zaczyna iść, bo faktycznie wpompowałem w to mnóstwo swojej pracy, ale nie jestem tego świadomy, że coś się może spitolić i jak nie analizuję, nie sprawdzam, to zostawiam to tak naprawdę roli przypadku.
Bo tutaj nam się pięknie gdzieś tam klaruje, że jedna rzecz to jest mental i też postawienie jasne i taka jasna komunikacja samym ze sobą, że to, co robię zawodowo, biznesowo, to nie jest łut szczęścia tylko moje celowe działania, moje doszkalanie się, moje inwestowanie czasu w różne rzeczy, ale jest jeszcze druga rzecz, myślę, że o której warto powiedzieć.
Mhm.
Jest takie powiedzonko, że umowy się robi nie na dobre czasy, ale na złe i tak samo poduszka finansowa. Robi ją się w dobrych czasach właśnie na złe czasy, żeby móc też wdrażać zmiany, ponieważ czasami zmiany są po prostu drogie. A kolejna rzecz, zupełnie inaczej się działa i myśli w momencie, kiedy mamy zaplecze finansowe, a inaczej w momencie, kiedy coś się zadziało, coś poza moją strefą wpływu, nie mam kasy, nie mam czasu, mam bieżące zobowiązania, zobowiązania też finansowe, rodzinne, domowe, firmowe. Ja nie wiem, co jest robić. I wtedy robimy bardzo duży błąd. Sięgamy po owoce, które wiszą najniżej i one są zazwyczaj najmniej jakby kaloryczne dla biznesu. Nie mamy czasu, żeby tak zacząć grać i działać, żeby za półtora miesiąca, za miesiąc, za dwa zebrać dobre, dorodne owoce dla naszej firmy, tylko po prostu musimy się posilać tym miernym, zwichniętym jabłuszkiem, tak?
Najmniej słodkie.
I jesteśmy po prostu znowuż w takim kółku, gdzie biegamy po to, żeby zarabiać na bieżąco, na bieżąco, na bieżąco. To jest strasznie wyczerpujące, odbiera to w ogóle kreatywność, odbiera to w ogóle strategiczne myślenie, odbiera to w ogóle chęć do życia, bo to jest po prostu <laughs> życie w cudzysłowie biznesowym, tak? Chodzi o to, że po prostu jesteśmy tak sfokusowani na przetrwaniu, że nie myślimy logicznie.
Tak, na pewno. I też poruszyłaś bardzo fajny temat, krąg wpływu, czyli coś, na co mamy wpływ i często przedsiębiorcy się na tym nie skupiają. Natomiast skupiają się na czymś, na co wpływu nie mają. I wiesz, zamartwiają się rzeczami, na które i tak nie mają rozwiązania i nie będą mieli, bo to jak nie jest coś zależne od nich. I to jest niesamowite.
Ale też jest jeszcze inna taka pułapka myśleniowa i zachowawcza, w którą my wpadamy, ja i ty dokładnie, bardzo często. Ostatnio żeśmy się zorientowali. I teraz dam wam takiego case'a, drodzy słuchacze. My mamy biuro. Wykupiliśmy sobie parking pod biurem. Mamy parking. Nie musimy się martwić, że nie będziemy mieli gdzie zaparkować. Ale codziennie rano praktycznie narzekamy, że musimy na dwa, <laughs> aż jak to mówię, to sama nie wierzę, wykręcać na dwa razy, ponieważ ludzie, którzy nie mają wykupionych parkingów, stają gdzie mogą, żeby po prostu zaparkować i stają pod blokiem, po prostu pod wejściem do klatki. W związku z tym my musimy trochę manewrować, żeby zaparkować. I zamiast mówić, jak zajebiście, że mam miejsce parkingowe, nie muszę się martwić, jak te wszyscy ludzie, po prostu mogę zaparkować, to wiecie, co my mówiliśmy? Jezus Maria, stają pod tym blokiem i my musimy teraz tutaj manewrować. Aż któregoś dnia w końcu stwierdziliśmy, Jezu, co to jest za myślenie w ogóle? <laughs>
Tak, to prawda. No to jest coś, na czym powinniśmy się łapać. I też, drodzy słuchacze, wy też zróbcie sobie ćwiczenie i skupcie się nad tym przez najbliższy tydzień. Tak autentycznie. Skupcie się nad tym, co mówicie. Czy mówicie, udało mi się w biznesie, miałem szczęście. I starajcie się zamieniać te słowa w waszej głowie nawet i w tym, co mówicie i robicie, z uwagi na to, że te słowa typu właśnie udało mi się odbierają wam sprawczość całego działania. I teraz jak my sobie uświadomimy to i zaczniemy się skupiać na rzeczach, które są mega istotne, to wtedy wasze życie delikatnie, że tak powiem, się odmieni.
Ja może też zrobię już takie małe podsumowanie z mojej strony, jeżeli chodzi o ten odcinek, bo ja jeszcze cofając się wstecz, no, Ładnych parę lat uważałam, że gadanie o mentalu to jest po prostu jakiś bullshit, że ludzie po prostu na tym kasę chcą zarabiać, ale dziś już wiem, bo ja potrafię przyznać się do swoich błędów, potrafię zmienić zdanie, jeżeli po prostu w końcu jest jakiś argument, który mnie przekona, że moje myślenie jest błędne, to ja to biorę na klatę, że myliłam się i żałuję, że tak długo to trwało. I osobiście uważam, że bardzo długo tkwiłam w takim przekonaniu, że praca nad sobą, nad swoimi przekonaniami, nad swoim mentalem, to jest po prostu taka klatka dla naszego mózgu i dla naszego rozwoju. I można się z tego śmiać lub nie, bo niektórym kojarzy się jakieś, wiecie, takie jakieś afirmacje, to że to...
<laughs> Ja lubię, tak, ostatnio chyba oglądaliśmy, Stanowski to powiedział, tak?
<laughs> Tak.
Afirmujcie tylko w jedną stronę.
Tak.
Pieniążki do mnie, pieniążki do mnie, pieniążki do mnie.
Tak.
Nie afirmujcie w drugą, nie? Że okej.
Tak, ale też tak naprawdę, kiedy się na to popatrzy z takiego konkretnego spojrzenia, a nie tego, co tam no niektórzy robią jakieś...
Konkretnego punktu biznesowego, jak się popatrzy na to, no.
No, naprawdę dbanie o swój mental, o swoje zdrowie psychiczne jest naprawdę bardzo ważne w biznesie i mówię to naprawdę bardzo poważnie, bo tu nie chodzi o to, żeby przytulać się do drzew i to spowoduje, że zaczniecie zarabiać więcej, tylko praca nad sobą naprawdę pomaga się rozwijać.
Sam marketing, sprzedaż daje nam odpowiednie, wiesz, narzędzia, nie? Ale też czerpanie z firm takich jak chociażby Toyota, nie? Czy różnych innych rzeczy, które pozwalają nam właśnie raz w tygodniu weryfikować, czy jakaś zmiana, którą w firmie wprowadziliśmy, generuje dla nas, wiesz, lepsze wyniki, czy może to pogorszyło. I czasami w ogóle jest tak, że zmiana, którą wprowadzamy, powoduje, że jest gorzej, a po na przykład miesiącu, dwóch okazuje się, że ta zmiana, którą wprowadziliśmy, która spowodowała, że na początku było gorzej, już powoduje, że już jest lepiej, nie?
Mhm.
I to są w ogóle też rzeczy, że wiesz, po jednym tygodniu czasami nie można oczekiwać, że już będzie koniec, nie? Że trzeba zmienić to, bo jednak jest gorzej, nie? Wróćmy do starego systemu. To tak jak, wiesz, z odstawieniem cukru.
Mhm.
Odstawiasz ten cukier, no i jest gorzej.
Bo ja powiem z doświadczenia, jest bardzo źle.
Boli cię głowa, <laughs> wiesz, nagle chorujesz, masz grypę. A po tygodniu się okazuje, że ej, jest zajebiście, no.
No, widzicie, dokładnie. Tym cudownie słodkim akcentem kończymy ten odcinek. Dziękujemy Wam za wysłuchanie tego odcinka do końca. Zachęcamy Was oczywiście do obserwowania nas na Instagramie olga.wilczyńska, Michał Podłoga, Wilczyński Podłoga. Tam staramy się też na bieżąco wrzucać różne treści. Ja bardziej w kierunku social mediów, sprzedaży w biznesie online, marketing, sprzedaż online'owa, a Michał zdecydowanie bardziej procesy, automatyzację i sprzedaż.
I sprzedaż.
Zapraszamy Was serdecznie i do usłyszenia.